Pik, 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 dawaj. To u mnie, to u mnie.
Magazynek już wyleciał.
Podejdziesz? Chodź tu. Dawaj, dawaj, chodź. Dostał! Dobra, dostałem. Trop, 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 trop. Dobra, jestem. Dostał! Po łbie, kurde, za duży ten łeb ma.
Pierwszy strzał w ścianę, kurwa.
Widziałem, ej! Okej, dobra, nie masz drugiej. Dobra.
Trup idzie. Trup idzie. Trup idzie. Trup idzie.
No mały update, niestety nie mogę nic zrobić telefonem, bo jest tak zimno, że mój telefon odmawia mi posłuszeństwa. Tak to tak się ma chińskie telefony Xiaomi. To jest trochę już stary telefon, ale co tam. No powiem wam tak, już chyba rozegraliśmy 3 rundy. Cały czas mocno dostaję. Ciężka sytuacja. Ale przynajmniej jest na tyle ciepło, że zrzuciłem swojego softshella i jestem teraz full multicam. Nie pomaga to wcale, lepiej się nie maskuje, ale miejscówka naprawdę zacna. Więc no fajnie się gra, fajnie, fajnie. I taki mały look na nasz respawn.
On wziął kumpla na pierwszą grę, może
Dostał, nie dostał. No musiał dostać już. Dawaj, co jest?
Trzeba pilnować tu, bo tu wchodzą najczęściej, ale też tutaj.
Uważaj, uważaj. -1. O, dostałem.